Do ewakuacji. No, widzicie, porobili, ale tutaj słuchajcie, to jest przy urzędzie. Poland Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć, Oskar Kana, Kanan, Kanansol Baki. Ale nie, to słuchajcie, to jest Urząd Marszałkowski chyba, tak? Urząd Wojewódzki Białystok. Chyba tak. Dobra, nie będę tamtędy szła. Eee, słuchajcie, tylko tak może ogólnikowo. I wam powiem, no właśnie, porobili, bo kiedyś nie było tych tabliczek, czyli widzicie, plecak ewakuacyjny, miejsce zbiórki ewakuacji, już wam to pokazywałam, ale co ja jeszcze przy tym filmie tak przy okazji wam powiem. Z automatu jesteś w ekskomunice, czyli jesteś w ekskomunii, czyli nie jesteś w komunii, tak? Eks, czyli nie, nie jesteś, nie w łączności, czyli poza, odłączony, ekskomunik, odłączony, wykluczony w komunii z Bogiem. Jeśli brałeś udział w marszach proaborcyjnych, jeśli brałaś, jeśli popierałaś jakkolwiek, nawet myślą, nawet pragnieniem, podpisem swoim, podpisywałeś się tym, rozmawiałeś, namawiałeś do aborcji, jesteś w komunii, w ekskomunii i nic ciebie nie usprawiedliwia, bez nawrócenia szczerego do Pana Boga zapomnij o zbawieniu duszy. No niestety, no niestety, żyjemy, słuchajcie, wśród takiego kłamstwa, dlaczego o tym się głośno nie mówi? I teraz tak, rządy państw, które wprowadzają aborcję, są w ekskomunice i ty popierasz takiego rządzącego? I jeszcze księża i nawet tradycji są tacy, słyszałam po internecie, to znaczy nie wszyscy, nie absolutnie. No ksiądz z Baranowa popierał Nawrockiego tak głośno, Brauna też. Halo, halo. A czy oni co? A Nawrocki robi wszelkie wysiłki, prezydent Polski, żeby zlikwidować proaborcyjność w Polsce? No to taki księże Michale, jak ty jesteś taki yy, krzyka, krzykacz, taki ksiądz wojujący, walczący o prawdę, o tradycję w Kościele katolickim, to dlaczego? Bo to ja od ciebie tylko to słyszałam, yy, że popierasz Nawrockiego. Od tamtych innych księży tradycji to nie, nie słyszałam. Oni, ty też oczywiście nie popierasz aborcji, oni tamci też nie popierają. No nawet moderniści są, co nie popierają. Ale ja teraz nawiązuję do księdza z Baranowa, ekskomunikowanego księdza M W Woźnickiego, powiem wprost. I popierałeś tak głośno, jak były wybory na Nawrockiego, to to teraz, w ramach zadośćuczynienia, jeśli Nawrocki powinien zrobić wszelkie wysiłki, żeby Polska nie była żadnym, w żaden sposób krajem proaborcyjnym. To się chciałam z wami podzielić, powiedzieć wprost. I powiem wam, że Jak do, do, do niego, do tego księdza do, dotrze, to, to niech to powie na mediach, na, na swoim, tak, na YouTube, tam na kanale Plac Zmartwychwstania, niech powie to w kazaniu, w ogłoszeniach o aborcji, jak to tak to wygląda. A wiecie dlaczego? Ja wam tak powiem jeszcze po skrócie, żeby nie był za długi film. Abort, ten, y, poczęcie, poczęcie, chwila poczęcia się człowieka. Zauważcie, jest zbliżenie się, tak, matki z ojcem. Przytuli, przytulili się, zbliżyli się do siebie. I tam się zaczynają dziać procesy. Później tak zasnęli. I niewiasta śpi, otrzymała nasienie od męża, jako ojciec, jako ojciec od męża, no powinno być od męża i to sakramentalnego, ale że ponieważ mamy bardzo zepsuty, świński, za, zaświniony, zabydlęcony świat, bo tak postępują ludzie, jeśli się nie modlą szczerze i nie są świętymi, niestety, dlatego widzicie, te ci globaliści władze mają tak was za takie, bydle, takie bydlęctwo, bydlęctwo. A dlatego właśnie, bo nie robicie nic i żadnych wysiłków, żeby być ludźmi modlitwy i ludźmi świętymi. Więc ta niewiasta już po tym zbliżeniu się, tak, śpi i w niej dokonują się procesy. I zauważcie, żaden naukowiec, żaden lekarz nie jest w stanie wejść na ten moment poczynania się życia. A ani ona sama nawet nie wie, kiedy to, to w niej następuje. Wbrew jej wiedzy i woli, rozumu, wbrew jej wszystkiemu. Ona żyje, funkcjonuje, wstanie, zrobi se kawę, śniadanie, no, pomodli się, jeśli, jeśli pobożniejsza, yy, tak, przejdzie do swoich czynności, pojedzie do pracy, albo w domu coś porobi, ugotuje, posprząta, popierze, poprasuje, no i co, dziećmi się zajmie. No i co? No i co? I w niej toczą się już procesy poczęcia się dziecka. I tu już działa Boża łaska, Duch Boży. Dusza otrzymuje się, otrzymuje dziecko duszę, zaczyna się życie. Już w tym momencie, kiedy ona nie wie, nie wie, jak tam się łączą te gamety męskie, damskie, żeńskie znaczy się. Ona nie wie tego, tak? I słuchajcie, a co najważniejsze, ten akt stwórczy poczęcia się dziecka, to jeszcze mo- może być wiadomym, tak? Na trzeźwo. Ona wie, kiedy zbliżyła się ze swoim mężczyzną, bo to tak chyba będę nazywać, bo słuchajcie, no bo, no bo powinno się mówić z mężem, tylko i wyłącznie z mężem i to po błogosławionym, sakramentalnym związku, ale ponieważ mamy bardzo zepsuty świat, no to trzeba mówić, że niewiasta z mężczyzną, bo są przecież partnerzy i, i konkubinaty. Ale, no i, ale fa- chodzi o fakt prawa naturalnego, poczęcia. Więc on, y, ona nie wie, kiedy to następuje. Ona zasnęła, ona przychodzi do zwykłych czynności codziennych i ona nie wie, kiedy. Czy to w nocy, o, o której godzinie już się połączyło, tak? Nasienie mężczyzny z jej, z jej tym, no, no nazywa medycyna jajeczkiem. Ona nie wie, w której godzinie, w którym momencie. Czy to już, czy to jeszcze trochę trzeba poczekać. Czy to może, nie wiem, słuchaj, słuchajcie, nauka tego nie odkryła, czy to następ, przechowane jest coś i na następny dzień.
Jeszcze w poczekalni tak zwane nasienie mężczyzny. No także tak to się dzieje. No i zakończ.